Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest profesor Andrzej Chwalba, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, między innymi autor książki Polska, Rosja, historia obsesji, obsesja historii. Niezwykle interesująca książka, polecamy Państwu. Właściwie książka wywiad, przeprowadził ten wywiad redaktor Wojciech Harpula. Przeczytałem tu mnóstwo interesujących rzeczy o Rosji i mam sporo cytatów, o które chcę pana profesora spytać. Pan profesor pisze między innymi, że i Polska, i Rosja, ale Rosja przede wszystkim mają coś takiego jak przemysły historyczne. To jest pana sformułowanie. Z tych przemysłów historycznych ma wynikać, że historia jest w służbie polityki i te złe relacje polsko-rosyjskie wynikają między innymi z tego, z polityki obu krajów, przy czym Moskwa wydaje się być bardziej zła od nas. Rzeczywiście te przemysły historyczne sprawiają, że historia musi być zafałszowana?
Znaczy może być zafałszowana. To może inaczej, że producenci, ci, którzy tworzą przemysł historyczny, oni z przeszłości wybierają to, co jest użyteczne. To, co służy pewnej wizji politycznej, pewnym celom politycznym, co współgra z bieżącą polityką, co może być użyteczne. Rosja ma zdecydowanie lepsze doświadczenia, jest krajem w tym sensie bogatszym. Rosja czerpie pełnymi garściami z tradycji imperialnej rosyjskiej, bo w końcu przemysł historyczny to nie jest wynalazek Putina, to nie jest nawet wynalazek bolszewickiej Rosji, aczkolwiek wtedy był doskonalony. To jest wynalazek imperialnej Rosji od czasu Piotra Wielkiego z pewnością.
Panie profesorze, czy jest coś takiego jak dusza rosyjska?
Rosjanie twierdzą, że tak, że jest to coś absolutnie specyficznego, z czymś, co nie można z niczym ani z nikim porównać. I owszem, to się pojawiło w literaturze europejskiej w XIX stuleciu, w XX zostało to jakby potwierdzone. Ta szeroka dusza rosyjska, ale generalnie szeroka dusza rosyjska ma swoje walory pozytywne, bardziej niż negatywne.
Proszę bardzo, to nie na czasie, panie profesorze, są jest to.
Bardziej niż negatywne. Tak to postrzegają Rosjanie. Tak to postrzegają Rosjanie. I teraz odbiór pojęcia duszy rosyjskiej jest bardzo różny w zależności od kręgów kulturowych, od państwa, od społeczeństwa. Nawet sądzę, w ramach tego samego polskiego społeczeństwa ten odbiór byłby różny. Dla nich, jeszcze powtarzam z całą mocą, jest to coś niezwykle pozytywnego.
Pan napisał tak, że Rosjanie uważają, że są odrębnym ósmym kontynentem.
Także Rosja jest odrębnym kontynentem. Rosjanie nie mówią o sobie, ja jestem Europejczykiem. Nie mówią też, że jestem Azjatą.
Nigdy nie, żaden Rosjanin tak nie powie?
Nie, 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 nie.
Ale to dlaczego ci Rosjanie młodzi, na przykład ci teraz z IT, ci, którzy mieszkali w Petersburgu albo Moskwie, uciekają z tej Rosji?
No uciekają dlatego, że nie są bezpieczni. Nie są bezpieczne ich majątki. Dlaczego oligarchowie lokują swój kapitał w przyjaznych portach?
W krajach Zachodu, między innymi, bo Zachód gwarantuje od czasu Napoleona, czasów hipoteki, gwarantuje nienaruszalność własności prywatnej. A tego nie ma w Rosji. O tym, czy jest to twoje, czy jest to nie twoje, decyduje władza polityczna. Zwłaszcza jeśli do majątków doszło się na drodze, powiedziałbym, no, skomplikowanej. Jeśli się doszło do majątku przy pomocy państwa i aparatu kremlowskiego, to wiadomo, że no właśnie.
Ale tam nie ma innego wyjścia. <laughs> Tam można dojść tylko w ten sposób do majątku.
Tak jest. Dlatego oni uciekają. A to nie ma nic wspólnego z szacunkiem wobec Zachodu, wobec tak zwanych wartości zachodnich.
A to znaczy oni też uciekają od Putina, rozumiem.
Uciekają od Putina, uciekają, może wyjeżdżają dlatego, żeby zabezpieczyć swój los, niejednokrotnie, no, ale tylko majątki. Trudno powiedzieć, no, każdy przypadek jest inny.
Jak czytałem, panie profesorze, jak czytałem tę pana książkę, to miałem wrażenie, że z książki wynika, że my Polacy mamy daleko idące kompleksy, jeżeli chodzi o Rosję. Rosja jest wielka, imperialna, uważa się za imperium, a my gdzieś tam wspominamy ten rok 1610, 1611, Rosjanie 1612, kiedy wyrzucili nas z Moskwy i my pokazujemy z dumą te obrazy, gdzie car rosyjski miał składać hołd polskiemu królowi, ale okazuje się, że tak naprawdę żaden car rosyjski nie składał żadnego hołdu królowi. Pan tutaj to fantastycznie wyjaśnia. Proszę to wyjaśnić naszym widzom i czytelnikom.
No tak, był hołd pruski, ale nie było hołdu ruskiego, o czym nawet możemy w podręcznikach szkolnych przeczytać.
Chociaż jest na monetach i jest na malowidłach,
Tak, no jest hołd ruski. Oczywiście to jest to nawiązanie do obrazu Jana Matejki, takiego szkicu Jana Matejki, to takie, powiedziałem, młodzieńcze dzieło, ale u niego nie ma słowa hołd.
który nie został ukończony.
Żółkiewski doprowadził jeńców, w tym również cara z rodziny Szujskich, Bazyla Szujskiego, do Warszawy, nie w celu, żeby on złożył pod przemocą hołd, bo on już nie jest carem. On błagał o litość, waląc głową w posadzkę. Błagał o litość. Rzeczywiście i otrzymał gwarancję zachowania życia, prawda?
Nie tylko on, bo tam było jeszcze kilku dowódców. Przez rok, po roku umarł na tyfus.
Natomiast nie był to żaden hołd.
Czyli nie był to hołd, ale było to olbrzymie upokorzenie dla Rosjan.
Było to olbrzymie upokorzenie, błaganie, zresztą w tradycji rosyjskiej, błaganie o litość jest czymś bardzo nieprzyzwoitym. I taką osobą, która błaga o litość, no, gardzi się.
No to
Stosuje się wobec niego ostracyzm towarzyski, jeśli na przykład będzie ponownie na wolności.
chyba w każdej tradycji, to chyba nie tylko w rosyjskiej tradycji.
Nie, ja sądzę, że to jednak w Rosji to szczególnie mocno, szczególnie jednak mocno.
W Rosji miłosierny to po prostu słaby.
No właśnie.
To są też właśnie pana słowa. Czy nie ma czegoś takiego jak miłosierdzie? Jeszcze jest pytanie, które mi chodzi po głowie. Dlaczego Rosjanie tak bardzo nienawidzą Polaków? Na przykład Fiodor Tiutczew, znany polakożerca, który napisał tekst, no akurat ten nazywał Polskę Judaszem Słowiańszczyzny. To jest ciekawe, no ale wiemy też z literatury, że no Polaków nie cierpiał chociażby Fiodor Dostojewski. I w związku z tym jeszcze jedno pytanie, czy rosyjska literatura, czy rosyjska sztuka będzie już na zawsze teraz po wybuchu wojny stracona dla nas, dla Polaków, dla Europejczyków, bo my się teraz odcinamy od Rosji całej. Od baletu, od literatury, która jest, no, niestety jest wspaniała, co tu dużo mówić.
Właśnie. I to jest problem. Chyba zbyt daleko tutaj się posuwamy, bowiem no, trudno powiedzieć, żeby te wielkie nazwiska, można wymienić znakomitych muzyków z przełomu XIX i XX wieku i znakomitych dramaturgów, którzy nawet byli wobec Polaków życzliwi. Oczywiście byli tacy, którzy byli bardzo nieżyczliwi. To się wiązało z powstaniem zwłaszcza styczniowym. Mianowicie przypomnijmy, że przed powstaniem styczniowym car, ten car, który uwłaszczył chłopów i w Rosji, i w Królestwie Polskim, Aleksander II, no, przystał na warunki Wielopolskiego. Doszło do ugody w ramach imperium między polskimi elitami kierowanymi przez Wielopolskiego. Królestwo uzyskuje autonomię. I klasa polityczna rosyjska uznała to za krok zbyt daleko idący. Nie można Polakom, jako poddanym Rosji, dawać tego rodzaju i tak daleko idących wolności obywatelskich, politycznych. Powstaje w końcu uniwersytet pod nazwą Szkoła Główna. I teraz, dosłownie parę miesięcy po przyznaniu tych ulg, Polacy chwytają za broń. I to jest szok dla tak zwanych liberalnych środowisk rosyjskich, przyjaznych Polakom. Oni przechodzą na drugą stronę. I tak naprawdę tylko Herzen gdzieś w Londynie solidaryzuje się z Polakami, ale on jest kompletnie odcięty. Czyli Rosja wraca na swoje tory imperialne. Polacy mogą być poddanymi, ale nie mogą być wolnymi.
Napisał pan coś bardzo ciekawego, że właściwie Rosjanie cały czas kłamią, są zakłamani, że to jest ich, znaczy to nie są pana słowa, ale są zakłamani, jeżeli chodzi o politykę historyczną i tylko raz, tylko raz przyznali się do swoich zbrodni. Borys Jelcyn w roku 1993 powiedział na cmentarzu Powązkowskim pod Krzyżem Katyńskim, to nie jest specjalnie znana wypowiedź, ale znaczy jest znana, ale chyba powinna być bardziej rozpropagowana. Wybaczcie, jeśli możecie. Pod Krzyżem Katyńskim na cmentarzu Powązkowskim. Potem to już się nigdy nie zdarzyło. Potem jego następca, no właściwie Jelcyn wybrał Putina, jego następca odchodzi od tego. Jego następca Mówi, że właściwie to ta zbrodnia to nie wiadomo, czy to może Niemcy jednak, jest powrót chyba do starej takiej retoryki, którą znaliśmy z PRL-u.
Tak, oni też wypychają wszystko to ze swojej świadomości, ze swojej wiedzy, ze swojej pamięci, co jest dla nich, czy ich zdaniem, niekorzystne. Również zbrodnia katyńska, która się kładzie wielkim cieniem w naszych relacjach i ona będzie cały czas cieniem. To będzie drzazga wokół, która nigdy wyjęta być nie może. I teraz te decyzje władz lokalnych, mianowicie usunięcie flagi biało-czerwonej, to też jest taka manifestacja, że tam naprawdę nic się takiego nie wydarzyło. Nie wiadomo, kto naprawdę to uczynił, a ponadto to po prostu nie jest ważne. No cóż, kłamstwa były fundamentem bolszewickiej sowieckiej Rosji. I oni wprowadzili do dyplomacji międzynarodowej to blefowanie i kłamanie, z czym zaskakiwali zresztą dyplomatów zachodnich, również polskich.
Ale chyba dalej Ławrow dalej zaskakuje razem z Putinem.
Tak, bo nigdy dotychczas na taką skalę i w taki sposób nie zakłamywano dziejów w celu gry, powiedziałbym, w bieżących sprawach.
Ale to się działo za bolszewików, ale my widzimy, że to się dzieje teraz.
Tak, bo Putin jest dziedzicem, spadkobiercą sowieckiej, bolszewickiej Rosji i tego się nigdy nie wypierał. Zresztą pan redaktor wspominał o Jelcynie. Druga część jego pontyfikatu w Rosji to są już lata odchodzenia od tych gestów wobec Europy, wobec Polski. To jest powrót na tory polityki imperialnej. To nie Putin rozpoczyna politykę imperialną. To zaczyna klasa polityczna rosyjska w czasach, można powiedzieć, późnego Jelcyna.
Panie profesorze, tę książkę napisał pan i wydał, no wydał w roku 2021 przed wojną. Ona jest niezwykle aktualna. Ja nie mówię, że tam powinna zostać wprowadzona errata, ale z całą pewnością powinien zostać dopisany pewien rozdział, bo z tej książki ja miałem takie wrażenie, że generalnie możliwe jest porozumienie między gdzieś tam, może nie Polakami, a Rosjanami, ale możliwe jest porozumienie między historykami chociażby i że Rosjanie patrzą na nas właściwie, jesteśmy dla nich trzecio-, czwartorzędnym problemem, jeżeli w ogóle.
Rozdział, no kolej będzie dalej pisany.
Natomiast my mamy obsesję, jeżeli chodzi o Rosjan. Ale chyba to się zmieniło.
Tak, no. Tak, no oczywiście to się zmieniło. Tak było. No, w końcu powołano komisję podręcznikową, powołano komisję tak zwaną do spraw trudnych tematów, tylko okazało się, że strona rosyjska nie jest zainteresowana współpracą z Polską. Dla niej to jest mało znaczący kraj, ponadto jest to cały czas jakby Państwo, które jest agentem imperializmu zachodniego, zwłaszcza amerykańskiego. Czyli ta narracja znana 17-18 września 1939 roku, ona w tej chwili w pełni powróciła.
My już jesteśmy... Czyli jesteśmy dalej, znaczy jesteśmy faszystami w tej chwili dla nich.
Tak, no jesteśmy dla nich faszystami, jesteśmy dla nich nacjonalistami, jesteśmy dla nich wrogiem, który zawsze szkodził Rosji i szkodzić będzie dalej.
Napisał pan też książkę o zwrotnicach dziejów, czyli taka troszeczkę political fiction, co mogłoby się wydarzyć, gdyby...
Alternatywne.
Alternatywne, tak, alternatywna historia. Więc powiedzmy, co może się wydarzyć według pana profesora w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o stosunki polsko-rosyjskie, czy w ogóle jeżeli chodzi o Rosję? Rosja gospodarczo słabnie, mimo że ten kurs rubla jest bardzo wysoki, to Rosja sztucznie jest wysoki, to Rosja gospodarczo słabnie.
No sztuczne. Tak, no i o to chodzi Amerykanom, żeby wojna trwała jak najdłużej, żeby Rosja się wykrwawiła, żeby jej potencjał uległ osłabieniu, żeby sankcje przynajmniej w sferze technologii wojskowej zaczęły przynosić efekty, bo generalnie ja w sankcje i skuteczność nieszczególnie wierzę.
Co się może wydarzyć?
Wierzę generalnie w siłę broni ofensywnej. Sankcje są dodatkowym składnikiem tej, powiedziałem, politycznej układanki. Z historii sankcji stosowanej w Europie w czasach już Napoleona i później wynika, że one były nieskuteczne.
Panie profesorze, a co by pan dopisał na przykład do swojej książki w sprawie tych rozmów Macrona z Putinem, o które niedawno ujrzały światło dzienne i chyba ujrzały z inicjatywy Putina, bo te rozmowy pokazują Macrona w bardzo złym świetle, pokazują, że Macron no właściwie jest tak źle traktowany przez Putina.
Nie, bo to jest
Raczej poniżany nawet.
problem poważniejszy problem Francji, która nie chce i nie potrafi, może nie może pogodzić się z tym, że już nie jest supermocarstwem światowym. I Putin to doskonale wykorzystuje.
No ale jest drugą gospodarką w Unii Europejskiej w tej chwili.
Tak, ale już nie jest supermocarstwem światowym.
Jest, ale ma broń jądrową. Niemcy nie mają na przykład, no więc... Ale nie jest tak, nie.
I dlatego Macron uważa, że powinien rozmawiać jak równy z równym. To jest jeszcze bardzo istotny moment, mianowicie, że w Europie są silne tradycje jeszcze XIX-wiecznego koncertu mocarstw. Że liderzy mocarstw uważają, że te małe kraje europejskie nie mają prawa rozmawiać z wielkimi krajami, ale mocarstwa mają obowiązek. I Macron uważa, że on ma obowiązek rozmawiać w imieniu Europy z Putinem. Ale Putin, no, doskonały gracz ze szkoły KGB, po prostu go ogrywa i lekceważy i go kompromituje wobec świata. Nie uczynił tego przed wyborami, uczynił teraz, bo nie zależało mu na klęsce Macrona, bo taki Macron jest jemu też potrzebny.
Taki Macron uległy, Macron typ intelektualisty, taki powiedziałem miękki człowiek, który spotyka się z twardym facetem.
Panie profesorze,
No.
ale chyba cała Europa dała się nabrać, albo dała się nabrać Putinowi, albo chciała się nabrać?
Chciała się nabrać, bo było to dla niej wygodne.
W jakim sensie ekonomicznym?
Nie, bo to jeszcze wynika z czegoś innego.
Europa chciała się nabrać.
Tak. Z czego to wynika? To wynika z doświadczeń II wojny światowej, I wojny światowej. Mianowicie po II wojnie światowej Europa uznała, czy liderzy Europy Zachodniej uznali, że Europa już trzeciej wojny nie jest w stanie udźwignąć, czyli trzecia wojna by ją definitywnie zniszczyła. I dlatego wybrano politykę skompromitowaną w Monachium w 1938 roku, mianowicie politykę negocjacji pokoju. Jesteśmy tak potężni ekonomicznie, że wszyscy się będą z nami liczyli. I to jest też tradycja w tej chwili. Ta tradycja wyraźnie jest w państwie niemieckim, państwie francuskim, państwie włoskim. Tradycja pokojowych negocjacji. I to bardzo ciąży. To nie jest tylko kwestia ostatnich tygodni czy miesięcy, czy pani Merkel, czy kogoś innego, czy Macrona. To są lata od lat 40., 50. XX stulecia.
Merkel, Macron, nie tylko oni próbowali cywilizować Putina.
No i ograć Putina również.
I da się cywilizować, ucywilizować Putina?
Nie, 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 bo Rosja jest zawsze sobą, nie potrafi być inna. Zawsze była imperialna. Ona to przyjęła wraz z dziedzictwem mongolskim, o czym często się zapomina, że nawet dzisiaj dla mieszkańców Azji Centralnej, tych republik tam kirgiska, tadżycka i tak dalej, uzbecka, Putin jest chanem chanów. On jest tym najwyższym chanem.
A gdyby nie było Putina, gdyby się okazało, że rzeczywiście jest tam jakiś spisek, że generałowie, czy baronowie, czy oligarchowie mają go dosyć i zabijają go, to zmieni się sytuacja w Rosji?
No dodajmy, że te spiski są kontrolowane, te wycieki są kontrolowane, są wycieki ewidentnie kremlowskie, bo jest taka tradycja polityki kremlowskiej. Gdyby się pojawił nowy Putin, nie będzie lepszy, może być tylko jeszcze gorszy.
Może być jeszcze gorszy? Nie.
Tak, oczywiście, bo Rosja na takiego Putina, takiego mocnego, mocnego, zdecydowanego, imperialnego, bezwzględnego, krwawego czeka.
Ale panie profesorze,
Przecież Stalin, który mordował miliony ludzi, dalej się cieszy olbrzymią popularnością w Rosji.
ale Rosjanie tego nie widzą, że to im się po prostu nie opłaca, bo oligarchowie
Oni tak nie liczą.
rosyjscy tak liczą, bo widzą, że stracili na Zachodzie, w Londynie chociażby, albo nie tylko majątki, że stracili swoje jachty warte kilkaset milionów dolarów, że przestali być szanowani. Oligarchowie rosyjscy byli na zachodzie Europy, czy też w Stanach Zjednoczonych szanowani. Oni przestali być szanowani. Rosyjscy turyści są No, persona non grata Rosjanin na wakacjach w tej chwili, przynajmniej w wielu ośrodkach. Oni generalnie, Rosjanie, tracą nie tylko na wizerunku, ale tracą swoje majątki, no i tracą swoją przyszłość. Młodzi Rosjanie uciekają z Moskwy, uciekają z Petersburga, szukają swojej lepszej przyszłości czy bezpieczeństwa na zachodzie Europy. Po co Putinowi wojna? Czy Rosjanie nie widzą tego, że przez niego skreślają swoją przyszłość?
Tak, ale uciekło 100, może sto kilkadziesiąt tysięcy Rosjan, czy wyjechało?
Ale bardzo dobrze wykształcony.
Czy wyjechało? Tak, dlatego, że oni byli, może inaczej, oni reprezentowali kapitał wysokiej technologii i przedsiębiorstwa, które kooperowały z wysokimi technologiami, przedsiębiorstwami wysokich technologii Zachodu, prawda? Ci ludzie nie mają możliwości dalej funkcjonowania. Natomiast no, żaden jacht nie został skonfiskowany. To zostało zamrożone. To nie jest taka prosta sprawa, bo problem kolejny, kto kupi ten jacht? Czy przypadkiem nie kupią inni przestępcy? Natomiast rzeczywiście wizerunkowo oni stracili. I dlatego Europę opuszczają, wyjeżdżają do innych ciepłych portów, nawet gorących portów, na przykład w Emiratach, gdzie mieszka prawie 100 tysięcy w tej chwili Rosjan.
Panie profesorze, jest pan specjalistą od Rosji, od rosyjskiej duszy. Pytanie jest bardzo proste. Co będzie? Z Rosją.
Z duszą rosyjską, ona się...
Nie, z Rosją, bo dusza rosyjska się nie zmieni.
Dusza rosyjska się nie zmieni. Rosja, jeśli powiedzie się plan amerykański, bo to chyba chodzi głównie o plan amerykański, to Rosja zostanie znacznie osłabiona, bo to jest cel numer jeden w tej chwili polityki waszyngtońskiej, bo sen z powiek spędza Amerykanom sojusz silnej Rosji z silnymi Chinami. I kiedy ta Rosja będzie słaba, a po wojnie ona musi być słabsza niż była wcześniej, osłabiona pod względem technologicznym, wizerunkowym oczywiście, politycznym, gospodarczym czy cywilizacyjnym, to przestanie być tak atrakcyjnym sojusznikiem dla Pekinu i wtedy Ameryka, czy szerzej Zachód, Ameryka i Brytyjczycy mogą się skoncentrować na rywalizacji z Chinami. I ta wojna troszkę spadła no, Amerykanom z nieba.
Jak długo będzie trwała? W interesie Ameryki.
No, Amerykanom, jak mówiłem na początku, nie zależy na szybkim zakończeniu wojny. Czyli ten sprzęt będzie dostarczany tak, żeby wojna trwała, żeby Rosja się wykrwawiała.
Ale Ukraina też się wykrwawia.
Też się niestety wykrwawia. No, polityka jest brutalna.
A z tego, co pan mówi, to Amerykanie jawią się jako cynicy.
Ale to powiedział Austin. Ale to powiedział Austin przecież parę tygodni temu. Naszym celem jest maksymalne osłabienie Rosji. Aczkolwiek później Waszyngton to próbował, czy rzecznik Waszyngtonu próbował to jakoś wyjaśniać, że tak naprawdę jemu aż tak nie chodziło, ale to jest ewidentne, bo taki jest interes amerykański.
Ale Polska też zyskuje na tym, że Rosja się osłabia.
Polska zdecydowanie na tym osłabia i to jest nasza wielka nadzieja. No i to, że jesteśmy tym portem przeładunkowym sprzętu, który trafia, i pomocy humanitarnej, które trafia na wschód, do Ukrainy, no to też podnosi naszą rangę. W tej chwili wyraźnie widać, że ranga Polski jest zdecydowanie lepsza niż była jeszcze kilka miesięcy temu. I to jest ten aktywa.
A ten sojusz ukraińsko-polski ma szansę rzeczywiście wejść w nową fazę, bo słyszeliśmy całkiem niedawno, kilka dni temu, jak jednak ambasador Ukrainy w Berlinie powiedział o tym, że Polacy mordowali właściwie Ukraińców tak samo jak Ukraińcy Polaków i ta wypowiedź po Wołyniu zrobiła bardzo złe wrażenie na Polakach.
Tak, no i jeszcze wcześniej jeszcze przypomnijmy tą sprawę z Eurowizją, z tym głosowaniem, prawda? No, ja sobie nie bardzo wyobrażam te pomysły, które wysuwają politycy polscy różnej maści od prawa do lewa, że powstanie jakaś w przyszłości federacja polsko-ukraińska.
Tego ścisłego partnerstwa.
Po pierwsze, nie można narzucać sojusznikowi formuły przyszłych relacji. Nie wiadomo, kto będzie najsilniejszy na terenie Ukrainy po zwycięskiej wojnie, w co należy wierzyć. Poczekajmy, Ukraina najpierw musi wygrać i wtedy będziemy się układali. Sprawa numer jeden. Musi dalej prowadzić wojnę, musi mieć tą broń ofensywną, żeby mogła skutecznie wypierać Rosjan, co proste nie będzie, jak wiemy.
Parę dni temu ukazała się pana nowa książka, Andrzej Chwalba, Festung Krakau, Kraków w cieniu twierdzy. Po co pan pisze teraz o Krakowie do roku 1914? Zresztą książka jest pasjonująca, ja się tu o Krakowie sporo dowiedziałem. Po pierwsze, proszę państwa, Kraków był strasznie brudny. To, co się działo w Krakowie, straszna historia. Kraków wielokrotnie przechodził z rąk do rąk. Był polski, był austriacki, był rosyjski, był niemiecki. Kraków, polska stolica, nie zawsze polska.
No właśnie, to się wiąże z takim pomysłem europejskich planistów wojskowych, strategów w XIX wieku, nie tylko Austriaków, żeby budować twierdze wewnątrz wielkich miast. Największe miasta Europy były twierdzami jednocześnie. Nawet okresowo Paryż, Praga oczywiście czeska. Czyli Kraków nie był wyjątkiem. I teraz jest problem, jak wmontować Kraków W twierdzy, jak montować twierdzę w Kraków. Nie było to bardzo, bardzo, powiedziałem, udane małżeństwo, nie było to małżeństwo oczekiwane, bo wiadomo, miasto garnizonowe niosło rozmaite problemy. Kraków się stał miastem swawolnym, biesiadnym, tak jak zresztą, prawdę mówiąc, ostatnio.
Tak jak dalej jest.
Tak ostatnio. Był znany,
Czytałem wywiad Rokity, który uciekł z Krakowa właśnie z tego powodu. <laughs>
był miastem spekulantów, miastem lichwy mieszkaniowej, miastem, jak przyjeżdżali warszawiacy, to byli zdegustowani drożyzną Krakowa. Poznaniacy, którzy liczyli każdą markę, byli też bardzo z tego niezadowoleni. Liczba agencji towarzyskich, nazwijmy to, i innych tego rodzaju lokali w centrum miasta, no, budziła grozę. Budziła grozę obecność w Wiśle kąpiących się nago żołnierzy, a obok były kobiety z dziećmi. Kobiety oczywiście wchodziły do wody ubrane do kostek. Także mówię, to zderzenie tego świata wojskowego światem cywili, a Kraków miał 100 tysięcy około roku 900, a żołnierzy było 12 tysięcy. Czyli to była potężna armia, no właśnie w takim mieście, które początkowo było bardzo biedne, a staje się później miastem już całkiem znaczącym. Jeszcze jedna rzecz ciekawa, mianowicie, że Kraków w tym czasie przechodzi, można powiedzieć, pod rządy deweloperów. Kto rządzi miastem?
Już wtedy.
Już, no właśnie, to powiedział pan redaktor o najważniejszych inwestycjach, o kierunku inwestycji, o tym, gdzie będą budowane domy i co będzie budowane, decydowali deweloperzy, którzy byli jednocześnie w Radzie Miasta.
Tak jak dziś.
Oni kontrolowali Radę Miasta.
Bardzo panu dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był profesor Andrzej Chwalba, historyk, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję uprzejmie.